Pani Aneto, przed olimpiadą, w trakcie olimpiady było bardzo dużo kontrowersji związanych z dwoma zawodniczkami, Algierką Khelif i e, zawodniczką z Tajwanu Liu Ting. E, obu ich nie było na Mistrzostwach Świata. E, czy to w tej chwili, kiedy weszły te testy płci, wyklucza takie zawodniczki z udziału w najważniejszych zawodach? Myśli pani, że to jest dobrze dla dyscypliny? Czy coś się zmieni?
No, myślę, że to jest bardzo dobrze dla dyscypliny. No nie wiem, dlaczego zawodniczek nie było. Ja z Algierką boksowałam bodajże trzy lata temu. Ja ją bardzo dobrze pamiętam, jak ona jeszcze szykowała się do poprzednich Igrzysk Olimpijskich. I ona startowała w poprzednich igrzyskach, ale przegrała tam walkę o wejście do strefy medalowej ze znakomitą Kelly Harrington z Irlandii. Ja później się z nią spotkałam na turnieju. Niestety przegrałam jednogłośną decyzją sędziów.